Tak, słuchajcie, to jest pobyt całoweekendowy z Kubą w apartamencie. Kuba oczywiście musi być jako właściciel tego lokalu, żeby mimo wszystko jednak dbać o to, nie, aby tam nic nie ucierpiało, bo oczywiście ten wystrój. A to za chwilę, chłopaki, kawał dobrej roboty, to dzięki wam pokochałam darta, a mąż ma moje błogosławieństwo. Powodzenia, Rem. Kocham cię. Kasia Bartos, trzydzieści złotych. Kochamy cię nawet. To pewnie tam musiała się dorzucić pani Ewa, kochana. Yy, teściowa. A jest Max! Mateusz Sobiech sto osiemdziesiąt, więc albo Max rzuca Piotr Długozima, albo człowiek, który z Piotrem Długą Zimą gra. Wielkie, wielkie brawa dla Mateusza. Trzecia Maxa, trzeci Max w tej edycji.